Są wokół nas miejsca pełne ludzkich uczuć i namiętności. Tych dawnych, trochę wyblakłych oraz tych pulsujących dzisiaj. Miejsca czasem naznaczone zbrodnią, która na zawsze pozostawia tam swoje piętno, czyniąc z nich miejsca przeklęte.
Do tej historii pasuje tytuł znanego polskiego serialu Pogranicze w ogniu. Naprawdę druga połowa lat dziewięćdziesiątych, polsko-niemiecko-czeskie pogranicze, Zgorzelec, Bogatynia, Lubań, Lwówek Śląski to jest teren, na który nie sięgała władza rządu Rzeczpospolitej Polskiej w Warszawie. Tam rządziły gangi przemytników.
Wiele osób w niewyjaśnionych okolicznościach zaginęło. Z uwagi na to, że jest to teren górzysty, w którym znajdują się i sztolnie, i jaskinie, prawdopodobnie te osoby gdzieś tam albo zostały no, zabite, nie wszyscy zostali do dzisiaj odnalezieni.
Według szacunków policji w wyniku gangsterskich porachunków w ciągu kilkunastu miesięcy życie straciły dwadzieścia dwie osoby. Ludzie ginęli bez śladu, a na leśnych drogach rozgrywały się sceny jakby żywcem wyjęte z filmów Quentina Tarantino. Leśna, niewielka miejscowość na Pogórzu Izerskim, oddalona o godzinę jazdy samochodem od Jeleniej Góry. Największą atrakcją jest tu pobliski zamek Czocha, warowna twierdza wybudowana na polecenie czeskiego króla Wacława w trzynastym wieku. W czasie drugiej wojny mieściła się w nim szkoła szyfrantów Abwehry. Wiekowe mury kryją w sobie niejedną posępną tajemnicę. Ale wszystkie one bledną przy tym, co zdarzyło się całkiem niedawno w pewną wrześniową noc na drodze z Leśnej do Bożkowic.
Jest noc siódmego na ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Walerian K. jedzie taką krętą górską drogą w okolicach wsi Leśna.
Walerian K. to postać dosyć tajemnicza. Powiązano go później z gangiem Jacka B., pseudonim Lelek.
Wiemy, że nie miał on polskiego paszportu, wiemy, że był w pewnej części Koreańczykiem, to znaczy po jednym z rodziców. On sam kreował siebie na handlarza z bazarów, osobę, która sprowadzała używane auta, podrabiany sprzęt, podrabiane materiały typu atłas.
Oprócz Waleriana K. w samochodzie znajduje się jeszcze dwóch mężczyzn. Jednym z nich jest właściciel auta, drugim członek gangu Lelka, prawdopodobnie konstruktor bomb używanych w zamachach.
W pewnym momencie osoby, które jechały tymże samochodem, zorientowały się, że są śledzone. Nie bardzo wiedzieli oni, kto ich śledzi i z jakich przyczyn.
Wówczas Walerian K. przejmuje inicjatywę.
Polecił kierowcy przyspieszyć, skręcić w boczną drogę prowadzącą właśnie na miejscowość Bożkowice, a ponieważ podróżowali oni samochodem o bardzo mm, mocnym silniku, zdołali wyforsować się na jakąś odległość znaczną przed samochodem, który za nimi jechał, a następnie swój pojazd postawili w poprzek drogi, rozstawili się po obu stronach drogi i oczekiwali na tenże pojazd, który za nimi podążał.
Kierowca nadjeżdżającego samochodu w ostatniej chwili zauważa pozostawione na drodze auto. Być może intuicyjnie wyczuwa pułapkę i hamuje gwałtownie, ale jest już za późno. Rozlegają się strzały.
Kierowca zginął, zginął od serii z karabinu maszynowego.
Podróżujący drugim samochodem mężczyźni zostają wywleczeni z auta. Walerian K. trzyma ich pod lufą, a członek gangu Lelka rozpoczyna przesłuchanie. Chce wiedzieć, kim są. Ale inicjatywę znów przejmuje Walerian K. i wkracza do akcji.
W trakcie przesłuchiwania, zanim cokolwiek zdążyli powiedzieć, sprawca z bardzo bliskiej odległości wszystkie cztery osoby pozbawił życia.
Według późniejszych ustaleń prokuratury sprawcą zabójstwa był Walerian K.
Były to strzały z broni krótkiej w głowę.
Wczesnym rankiem na drodze są już policjanci i przedstawiciele prokuratury. Jest dla nich oczywiste, że nocna egzekucja to kolejny akt trwającej już od kilku miesięcy wojny gangów. Gangi walczą o przejęcie kontroli nad przemytem z Europy Zachodniej spirytusu i papierosów.
Najpierw był jeden gang, jedna grupa przemytników, ich szefem był niejaki Carrington, Zbigniew M. Drobny, powiedzmy, przedsiębiorca z, z Zgorzelca, mieszkający w, w takim dwu-, trzypiętrowym bloku w Zawidowie pod Zgorzelcem, na samej granicy.
Pieniądze na rozkręcenie przemytniczego interesu pochodziły z jak najbardziej legalnego źródła. Zbigniew M. prowadził wcześniej wraz z żoną dobrze prosperującą firmę transportową.
Grupa ta była bardzo dobrze zorganizowana, rozbudowana do mm, kilkudziesięciu osób. Przemyt ten odbywał się e, poprzez tak zwaną zieloną granicę przede wszystkim, jak również przez przejścia graniczne, które nie były dosyć dobrze pilnowane.
Eskalacja tego, tego przemytniczego procederu, z którego wzięły się wszystkie krwawe wydarzenia, była Wtedy, kiedy przez Odrę w okolicach Gubina postawiono zwany most techniczny. Tam była budowana autentyczna przeprawa, terminal, przejście graniczne. Most służący ekipom budowlanym służył też gangsterom do przemycania nieprawdopodobnej ilości spirytusu z zagranicy do Polski. Ten spirytus był tam kupowany za grosze, całymi tirami, cysternami wjeżdżał tutaj. Był sprzedawany bez akcyzy, bez odpowiednich podatków. Skarb Państwa tracił na tym gigantyczne pieniądze, a gangsterzy bajeczne pieniądze zarabiali.
Powodów powodzenia spirytusowej kontrabandy w latach dziewięćdziesiątych było kilka. Pierwszym było to, że przepisy polskie dotyczące sprowadzania i alkoholu, spirytusu z zagranicy nie były zbyt precyzyjne i łatwo było, bardzo łatwo było zakupić na terenie gorzelni zagranicznych tysiące litrów spirytusu, płacąc za niego bardzo niewielkie pieniądze. Przewieźć ten spirytus do granicy w Pols- do granicy z Polską też było łatwo, bo po drodze nikt go nie kontrolował. Jedynym problemem była kontrola na granicy polskiej.
Przemytnicy byli bardzo pomysłowi. Mieli znakomicie podrobione faktury, a spirytus wjeżdżał do Polski na przykład jako odmrażacz do szyb. Barwiono go specjalną substancją, którą potem w doskonale wyposażonych rozlewniach oddzielano od spirytusu. Przemytnicy korzystali też z pomocy przekupionych strażników granicznych.
Każdy z uczestników przemytu otrzymywał za to wynagrodzenie w zależności od tego, jaką funkcję spełniał w grupie. I tak można wymienić kierowcy w zależności od tego, czy jechali w Polsce, czy jechali za granicą, czy przejeżdżali przez granicę, otrzymywali od pięciuset do tysiąca ówczesnych marek niemieckich za, za jedną taką noc. Czujki, czyli te osoby, które stały i pilnowały, czy nie, nad, nie nadjeżdża jakiś patrol policji bądź Straży Granicznej, sto marek, dwieście marek, to też zależało, wynagrodzenie zależało od wielkości przemytu. Jeśli na jednym przemycie Carrington zarabiał wówczas w przeliczeniu na, pol, na dzisiejsze pieniądze powiedzmy milion złotych, to wynagrodzenie było odpowiednio większe. Jeśli przemyt był mniejszy, bo akurat były mniejsze auta do dyspozycji, zarabiał pięćset tysięcy, no to to wynagrodzenie było odpowiednio niższe i wahało się powiedzmy od, od, od stu marek za najprostszą czynność, czyli nawet, nawet załadowanie beczek w gorzelni, czy też wyładowanie do, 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 trzy, do trzech tysięcy marek, do czterech tysięcy marek za, za, za już za jakąś czynność, która wymagała większej wprawy, większej wiedzy.
Jak później oszacowano, w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem do Polski sprowadzono nielegalnie około dwóch milionów litrów spirytusu. Skarb Państwa stracił w ten sposób ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych.
Zyski, które były osiągane przez grupę, zaczęło bardzo mocno kłuć w oczy innych przestępców, którzy również chcieli partycypować w tych, w tych działaniach i też zająć się właśnie przemytem.
Dość szybko Carringtonowi wyrosła konkurencja. Niejaki Jacek B., pseudonim Lelek, pochodzący ze Wschowej, przyjechał tutaj do naszej południowo, południowo-zachodniej Polski i również zaczął na własną rękę organizować przemyt. Stał się konkurencją dla Carringtona, podkupował mu żołnierzy, płacił im nieco więcej. On z początku przemycał tytoń, papierosy, szmuglował na, na plecach swoich ludzi, którym płacił za przeniesienie plecaka wypełnionego papierosami po sto marek, po dwieście marek. To zabierało godzinę, dwie tym ludziom. I na tym jego fortuna też była z miesiąca na miesiąc coraz większa. I wówczas stwierdził, że jest na tyle mocny, że może wejść, może zacząć konkurować z Carringtonem.
Grupa Carringtona, widząc, że jej zyski zaczęły no, w jakiś sposób spadać, ponieważ inne osoby weszły im w paradę, dogadała się ta grupa z tak zwaną mafią pruszkowską, proponując im w zamian znaczące zyski ze swojej działalności.
Lelek tymczasem dogadał się z grupą przestępczą z Wybrzeża kierowaną przez Nikosia.
No i tak się zaczęła wojna. Wojna bardzo krwawa, wojna, w której obydwie strony nie przebierały w środka, w której używano broni automatycznej, granatników różnych. To była bardzo dobrze uzbrojona grupa. Czy taki bardzo gwałtowne wydarzenie to zamach na Lelka, taki bardzo, bardzo filmowy.
Wszystko to się tak odbywało, można powiedzieć, jak nawet w czasie drugiej wojny światowej, kiedy partyzanci organizowali zasadzki na, na konwoje niemieckie.
Tuż przed autem zwalane jest drzewo, czy też jakiś słup taki drewniany, telefoniczny.
Kierował wówczas ochroniarz, ochroniarz Lelka i tak naprawdę tylko dzięki jego przytomności umysłu i sprawności jako kierowcy udało się ujść im życiem, ujść im z życiem. Bowiem kiedy powoli dojeżdżali do tego drzewa zwalonego, rozległy się strzały. Wówczas ochroniarz Lelka natychmiast zawrócił na, na dosyć szerokiej drodze i udało mu się zawrócić i odjechali.
Kilka tygodni później w Zgorzelcu przy ulicy Zamiejsko-Lubańskiej ginie grupa Białorusinów. Podobno przez pomyłkę, podobno Lelek wziął ich za zabójców nasłanych przez, przez Carringtona.
Wojna zaostrza się. Grupa Lelka próbuje wziąć odwet.
Jest czerwiec dziewięćdziesiątego ósmego roku, bardzo dramatyczne wydarzenie w Modrzewiach.
Tam w jednej z willi, przetrzymy, w takim domku w zasadzie pod lasem przetrzymywany jest e, gangster z grupy Carringtona, niejaki Grzywa. Przez wiele lat nie było wiadomo dlaczego, co się stało, że tam y, znaleziono ciała czterech młodych mężczyzn. Trzech było rozstrzelanych, skrępowanych. To była normalna egzekucja. Dzisiaj już prokuratura mniej więcej doszła do tego, że to właśnie było odbicie porwanego i przetrzymywanego zakładnika. Zdaniem prokuratury na miejscu zdarzenia był osobiście Carrington.
To postępowanie było przed laty umorzone z powodu niewykrycia sprawców. Obecnie w związku z ujawnieniem się nowych okoliczności w tej sprawie sprawa została podjęta na, no, na nowo. Zebrany materiał dowodowy pozwolił na sformułowanie zarzutu podejrzanemu Zbigniewowi M. Nie został on dotychczas przesłuchany w charakterze podejrzanego z powodu, z powodów formalnych. Istnieje tutaj pewna przeszkoda formalna związana ze stanem zdrowia podejrzanego.
A kolejne wydarzenie to lipiec chyba dziewięćdziesiątego ósmego roku, hotel Baron w Jeleniej Górze, kolejna strzelanina, później zamach na Carringtona, sierpień dziewięćdziesiątego ósmego roku. Tutaj na arenę tych potyczek gangsterskich między grupami Lelka i Carringtona już wtedy się o tym głośno mówi, że to jest właśnie tych dwóch liderów zwalczających się grup. Wchodzi Koreańczyk z rosyjskim czy też ukraińskim paszportem Walerian K. To on jest kilkadziesiąt metrów od miejsca, w którym wybucha bomba. Prawie że bezpośrednio pod nogami Carringtona.
Carrington uchodzi jednak z życiem. Helikopterem zostaje przetransportowany do szpitala we Wrocławiu.
Walerian K., który tę bombę zdetonował, boi się zemsty.
Dramatyczna noc z siódmego na ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy pięciu młodych mężczyzn zostało zastrzelonych na drodze z Leśnej do Bożkowic, wpisuje się więc w logiczny ciąg wydarzeń gangsterskiej wojny. Ale śledczy mają nieoczekiwany problem, bowiem zastrzeleni mężczyźni nie należą do żadnego z gangów. Według późniejszych ustaleń najbardziej krwawy akt tej wojny zdarzył się w wyniku pomyłki. Mężczyźni, którzy podążali za samochodem, w którym jechał Walerian K., byli prawdopodobnie złodziejami samochodów.
Walerian K. myśli, że to są zabójcy nasłani przez Carringtona. Oni nie wiedzą, kim jest Walerian K. Oni poznali samochód człowieka, który był winny jakieś pieniądze. Człowiek rzeczywiście jedzie z Walerianem K. tym samochodem. On myśli, że to są zabójcy, a oni myślą, że ich dłużnik jedzie i że oni być może będą w stanie jakoś odzyskać pieniądze albo z nim porozmawiać o zwrocie tego długu, ja wiem, może nawet pobić.
Kiedy Walerian K. i podróżujący z nim gangster z grupy Lelka orientują się, że nastąpiła pomyłka, jest już za późno. Nie żyje kierowca śledzącego ich samochodu, a czterej pozostali przy życiu mężczyźni są świadkami tej zbrodni. Dlatego muszą zginąć.
Było to nieporozumienie, no, w wyniku którego tych pięciu ludzi straciło życie.
Tam w tych czasach panowała logika Dzikiego Zachodu, logika kto szybciej wyciągnie broń, kto szybciej wystrzeli, ten przeżyje. Walerian K. był szybszy.
To jedna z prawdopodobnych wersji wydarzeń. Nic w tej sprawie nie jest bowiem do końca pewne, a wiele jej wątków ma do dziś klauzulę tajności. Jak było naprawdę, wie być może tylko Walerian K. Choć on sam utrzymywał podczas procesu, że nigdy nie był na miejscu egzekucji i że ze zbrodnią nie ma nic wspólnego. Gangster z grupy Lelka, który jak się sądzi jechał z Walerianem K., zginął podczas konstruowania bomby, która miała prawdopodobnie posłużyć do zamachu na policjantów próbujących rozbić walczące gangi.
Do zatrzymania sprawcy doszło również prawdopodobnie na skutek swego rodzaju przypadku, albowiem podczas legitymowania tego sprawcy okazało się, że posiada on przy sobie granat ręczny. Jako osoba, która nie przebywała na stałe w Polsce i która w Polsce nie miała miejsca stałego pobytu, został w związku z tym przestępstwem tymczasowo aresztowany. Przeprowadzone zostało postępowanie w przedmiocie tegoż nielegalnego posiadania przezeń granatu ręcznego.
Granat, który znaleziono przy Walerianie K., był zabezpieczony gwoździem. Zawleczkę, która była jedną z poszlak w tej sprawie, znaleziono na drodze z Leśnej do Bożkowic, w miejscu egzekucji.
Z tego, co ja pamiętam z tej sprawy i z aktu oskarżenia, to była bodaj czy nie jedna z pierwszych sytuacji prawnych, w których wymiar sprawiedliwości, organy ścigania skorzystały z instytucji, to bardzo skutecznie z instytucji tak zwanego świadka anonimowego, świadka incognito. Takiego klasycznego świadka incognito, czyli przypadkowego yy, świadka zdarzenia, grzybiarza leśniczego, nie mam pojęcia. Kogoś, kto, kto widział yy, i kto opowiedział, pod warunkiem, że jego tożsamość nigdy, przenigdy nie będzie ujawniona.
Sąd wymierzył karę dożywotniego pozbawienia wolności jako karę za te pięć zabójstw. Dodatkowo była jeszcze kara piętnastu lat pozbawienia wolności, z tego co pamiętam, dlatego że sprawą objęty był jeszcze inny czyn, to znaczy usiłowanie zamachu, usiłowanie pozbawienia życia Carringtona, również wykonywana przez tego samego sprawcę.
To jest moment, w którym ktoś gdzieś tam w Warszawie, w Komendzie Głównej Policji chyba musiał powiedzieć dosyć. Powołano specjalną grupę zadaniową. Na jej czele stanął szef Wydziału do Walki z Przestępczością Zorganizowaną wrocławskiego, wrocławskiej policji, pan Marcin Brzeziński. W skład tej grupy weszli najlepsi policjanci, funkcjonariusze też Straży Granicznej, ówczesnego Urzędu Ochrony Państwa.
Grupa nosiła znamienny kryptonim. Nazwano ją Zachód.
Działania grupy Zachód zatrzymano ponad sto osób, odzyskano kilkadziesiąt sztuk broni palnej, kilkadziesiąt kilogramów materiałów wybuchowych, odzyskano kilkadziesiąt skradzionych samochodów, jak również kilkaset ustalono i odzyskano kilkaset samochodów, które już były rozłożone i pocięte na części.
Policjanci tam na pograniczu zrobili nieprawdopodobną robotę. Oni doprowadzili do tego, że bomby przestały wybuchać, że gangsterzy trafili do, do więzień. Tam kilka bardzo poważnych grup przestępczych zostało rozbitych.
Na tym terenie można powiedzieć, że no, nie ma żadnych sygnałów, a ani nie toczą się żadne wojny gangów, jak również no, nie ma tam żadnych grup przestępczych.